Witajcie! Dziś pogadamy o południowo-koreańskim serialu Sweet Home. Trzysezonowy apokaliptyczny serial grozy oparty jest na webtoonie o tym samym tytule autorstwa Kim Carnby i Wan Yang-hana. Zanotował ponad dwa miliardy odsłon. Pierwszy sezon premierę miał na Netflixie osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Drugi pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a ostatni sezon ukazał się dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poszczególne sezony podzielone są na odpowiednio dziesięć, osiem i osiem odcinków. Przygodę z mającym już za sobą lata świetności kompleksem mieszkaniowym o nazwie Zielony Dom rozpoczynamy z wprowadzającym się do mieszkania tysiąc czterysta dziesięć Ha Hyun Su. Jest to młody, cichy chłopak, samotnik, który po tragicznym wydarzeniu musi zmienić mieszkanie. Czas spędza przed monitorem komputera i nie chce nawiązywać znajomości. Zauważa on dziwne rzeczy w mieszkaniu obok, a tej samej nocy w mieście z nieznanych przyczyn pojawiają się przerażające potwory, które zaczynają atakować ludzi i niszczyć wszystko, co spotkają na swej drodze. Nie widząc innego wyjścia Hunsu i pozostali mieszkańcy barykadują się w bloku, który także skrywa dużo niebezpieczeństw, jednoczą się, aby walczyć o przetrwanie. Sprawy komplikują się, kiedy sojusznicy zaczynają mieć dziwne symptomy i sami zmieniają się w potwory. Trudne wydarzenia zbliżają ich do siebie, ale również powoli uświadamiają im, jak szybko może zawalić się świat, a ludzie jak niewiele mogą zdziałać sami. W obliczu zagrożenia, jakimi osobami się staną. Tym, który pomoże nieznanej osobie, człowiekiem, który odwróci głowę, czy sadystą czerpiącym przyjemność z niedoli bliźniego. Niekiedy nie zdajemy sobie sprawy, że potwory od dawna chodzą między nami. Walka do końca z potężniejszym przeciwnikiem, kiedy wiesz, że i tak nie masz szans, próba ratowania bliskich osób i poświęcenie się dla drugiej, niekiedy nieznanej nam osoby. To wszystko razem sprawia, że kibicujemy z zapartym tchem głównym bohaterom. Jednymi z ciekawszych aspektów całej serii jest wewnętrzna walka z samym sobą. Próba bycia odważnym w przerażającej rzeczywistości, a także bycie liderem, kiedy decyzje do podjęcia są niezwykle trudne i obarczone być może już na zawsze poczuciem winy. Nie każdy potwór zachowuje się źle, tak jak i nie każdy człowiek posiada pierwiastek człowieczeństwa. W najtrudniejszym momencie życia pozostać przy swoich wartościach, a nie odpuścić jest najtrudniejsze. Na ekranie zobaczyliśmy świetną obsadę Song Kang jako Ha Hyun-su na czele, Go Min Si grająca Lee Eun-ju, Pajen Sang-wook, czyli świetny, popularny aktor Lee Jin-wook, Strażaczka Seo Yi-kyung grana przez Lee Si Young oraz Lee Do Hyun jako poważny Lee Eun Hyuk.